Ośmiornica czy kalmar? Octopus, squid. Odpowiedzi na te i inne pytania, te i inne słówka znajdziecie w najnowszym wpisie na blogu, a właściwie to w zabawach zaproponowanych w najnowszym wpisie. W tym tygodniu zaczynamy od morskich opowieści. Zapraszam! Hej! Wpadajcie na bloga, bo dzisiaj nowy wpis z morskimi inspiracjami. Baby shark, ty, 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 baby shark, ty, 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 ty. Mm-mm, nic z tych rzeczy. Nie będzie o Baby Shark, ale będzie o pewnej piosence dotyczącej morza, dzięki której można się świetnie bawić, a do tego nauczyć się wielu nowych słówek. I łączy nam się ta piosenka z tematem dziur, który bardzo Wam się spodobał w zeszłym tygodniu. W najnowszym wpisie znajdziecie opis, jak zrobić to moje suche akwarium wykonane z materiałów, które prawdopodobnie macie w domu, oraz jak się bawić, używając tego suchego akwarium. Te i inne pomysły w najnowszym wpisie. Płyńcie na bloga!